In my mind, in my head, this is where we all came The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for.
A, udało mi się! Chciałem pozdrowić wszystkich widzów. Dziękuję, że jesteście.
And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're
Szota ci Malcio zrobię zaraz, bo dobry dojazd jest.
Zobaczę na streamku, ty.
No to... Ja pierdolę, piszcie na czacie, co o tym myślicie. Bo ja dostałem raka właśnie. Aha.
Manu. Ja pierdolę, ty chcesz sam chyba grać.
Aha, sam się wyjebał. Kilof jest najgorszy na świecie. Ze względu na ten dźwięk. Wizualnie jest ładny, ale zawsze to będę powtarzał. Ten dźwięk, kurwa, jak komar taki nad uchem w lecie. Co ty se śpisz 6 rano, a on ci przy uchu napierdala i ty tak mówisz: kurwo, kurwo! Wstajesz, zapalasz światło, gonisz go po całej chacie. Wkurwia mnie ten kilof, naprawdę, wkurwia mnie. Także nie warto, jakbyście się pytali, to nie warto. Wszystko zrobili. A ja taki swój, największy taki swój <coughs> joke, obrzydliwy, to chyba było jak włożyłem se szlauf od tego, szlauf od prysznica do dupy. Napełniła mi się trochę dupa wodą. Normalnie rozszerzyłem odbyt i zrobiłem takiego pierda wodnego i nawet grudy kału wyleciały, nie?
Ja pierdolę.
Hardowek Co się dzieje?
Trener to zobaczył.
5 złotych.
Dziękuję bardzo za piątaka. Trener to zobaczył. Mówi, że ja jestem totalnym psychopatą i <laughs> dzwonił do mojej mamy. Dzwonił do mojej mamy. Ale mama to już przymykała na to oko, bo wiedziała, że jestem pierdolnięty, także <laughs> większego przypału z tym nie było. Ale to była <laughs> taka historia, którą zawsze będę pamiętał. Patrzcie, kurwa. Gratulacje, oto nagroda, kurwa, Samsunga. Ja pierdolę. Skin Samsunga. A ty kurwa co? A ty kurwa co? Nadal nie masz Samsung skina, kurwa, nieudaczniku? Ha, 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 ha. Oh yeah, man.
Ej, można tu coś zbudować?
Ej, jak w to walniecie kilofem, to was dalej wyjebie. Patrzcie, zobaczcie to.
Ale wywalicie, zabijecie.
No nie, o kurwa. Dobra. Dobra, no i ja mam dedówkę teraz, nikt mnie nie podniesie.
Nie masz. No nie masz, podniosę cię.
Czekaj.
Zrobię dobry uczynek. Ej, co?
Co? Wylogowało mnie! Kurwa, reportuję ten kwadrat. Kwadrat dziwak jebany, kurwa. Przejebane ma.
Panna czysta,
Jeszcze musisz tak biodrami jak on do przodu, pa.
Ja pierdolę, jestem przepotężnym dancerem.